Kiedy oglądam produkcje dotyczące, no takie kryminalne po prostu, i wcale nie chodzi mi tylko o polskie produkcje, to zastanawiam się, na ile praca policji w nich przedstawiona to jest taka <laughs> praca policji, która faktycznie mogłaby się wydarzyć. Ty doskonale wiesz, jak funkcjonują śledczy. Właśnie, to zapytam się ciebie wprost, czy my jako odbiorcy, widzowie, ludzie, którzy nigdy nie mieli bezpośredniej styczności z pracą detektywów, możemy brać to, co widzimy na ekranach telewizorów za taki pewnik?
To, co różni na pewno opowieści fabularne, to to, że policja ogólnie działa zespołowo, czyli nawet moje książki wszystkie i wszystkich moich kolegów, gdzie mamy jednego detektywa, który rozwiązuje jakąś zagadkę i on sam realizuje te wszystkie etapy, no to to jest totalna fikcja. I wszyscy policjanci to wiedzą, ale też jakby biorą poprawkę na to. Wygląda to mniej sexy przez to, że jakby jest rozkaz i masz takie podzielone zadania i nawet ten, który prowadzi to dochodzenie, on wszystkiego nie robi. W książce to by się tego nie dało napisać, bo to po prostu byłoby niezjadliwe.
Mhm.
Natomiast inne elementy, przeklinanie, durne żarty, rechot w różnych sytuacjach bardzo traumatycznych też jest bardzo dobrze często oddany.
<laughs>
W Morderczyniach to jest dobrze oddane.
Bo jak rozumiem, to jakby radzenie sobie z tymi...
Tak, tak, to jest po prostu wypuszczasz tą negatywną energię i jest to sposób na to, żeby pójść dalej.
Mhm.
W przeciwnym razie oni by wszyscy płakali, leżeli pokotem i jakby nie mogliby zrealizować żadnej czynności. W związku z tym jakby to jest taki ich sposób na to, żeby no po prostu alkohol nadal występuje, ale też częściej występują teraz inne używki.
Alkohol.
No niestety. Nie, jakby z alkoholem też jest bardzo poważny problem. W ogóle jest poważny problem, dlatego że niby są teraz psychologowie dla policjantów, którzy mają kłopot, no ale przecież nie pójdziesz do pani psycholog i nie zwierzysz się, bo by cię zaraz zawiesili.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.